Zapach świeżego chleba i węgla. Poranki w socjalistycznej Polsce lat sześćdziesiątych. Jeśli teraz słuchasz tego nagrania i czujesz ukłucie w sercu, zostań ze mną. Bo dziś wrócimy do tych poranków. Do tych chwil, kiedy świat budził się powoli, spokojnie, bez pośpiechu. Kiedy czas miał inny rytm. I kiedy szczęście było prostsze, bo było bliżej. Zanim pójdziemy dalej, napisz w komentarzach, z jakiego miasta Polski lub kraju nas teraz słuchasz i ile miałeś lat w latach siedemdziesiątych. Chcę wiedzieć, kto jest tutaj z nami. Kto pamięta, kto czuje to samo, co ja. Był taki moment w każdym polskim mieście lat sześćdziesiątych tuż przed świtem. Kiedy pierwsze światła zaczynały migotać w oknach bloków. Kiedy piece kaflowe były jeszcze ciepłe od wczorajszego wieczoru, ale już trzeba było dołożyć węgla. Ojcowie wstawali pierwsi, w ciszy, żeby nie obudzić dzieci. Otwierali małe drzwiczki pieca, wsypywali czarny węgiel, obserwowali, jak ogień się rozpala. I wtedy ten zapach. Ostry, gorzki, ale swojski. Zapach domu. A potem matki wstawały. Szły do kuchni. Stawiały wodę na herbatę, kroiły chleb. Chleb, który kupiono poprzedniego dnia w państwowej piekarni. Ciemny, ciężki, prawdziwy. Chleb, który miał smak, który można było jeść sam, bez niczego. I był pyszny. Chleb, który dziś już nie istnieje. I kiedy ten chleb był krojony, dom się budził. Dzieci podnosiły głowy z poduszek. Pierwsza myśl – szkoła, druga – śniadanie, a może najpierw śniadanie, a potem szkoła, bo głód był ważniejszy niż mundurek. Czy pamiętasz ten poranek? Zapach herbaty z cytryną, bo cukru czasem brakowało? Zapach dżemu z truskawek, który mama robiła latem i trzymała w piwnicy? Zapach świeżo uprasowanego mundurka, który pachniał mydłem i czystością? To nie były luksusowe poranki. To były normalne poranki. Ale były nasze i były pełne życia. Teraz słuchaj uważnie, bo to, co zaraz powiem, może cię zaskoczyć. Te poranki były wolne. Nie od systemu, bo system był wszędzie, ale wolne od pośpiechu, od stresu, od ciągłego biegania. Ludzie wstawali o tej samej godzinie każdego dnia. Jedzenie było proste, ale wystarczające. Dzieci szły do szkoły piechotą, często same, i nikt się nie bał. Sąsiedzi mówili dzień dobry na klatce schodowej i każdy wiedział, że dzień będzie podobny do wczorajszego. I to nie było nudne, to było uspokajające. Bo widzisz, w latach sześćdziesiątych przyszłość była przewidywalna i to dawało poczucie bezpieczeństwa. Wiedziałeś, że będziesz pracować w tym samym zakładzie przez całe życie, że będziesz miał pracę, że będziesz miał dach nad głową, że twoje dzieci pójdą do szkoły. I choć nie było wyboru, było coś innego.
Pewność. A teraz zapytam cię, napisz szczerze w komentarzach, czy tęsknisz za tą pewnością, za tym spokojem, za tym rytmem, który dziś wydaje się niemożliwy? Wróćmy do tych poranków. Głęboko, szczegółowo, bo każdy detal ma znaczenie. Ojciec wychodził pierwszy. Brał teczkę, którą miał od lat. Teczkę skórzaną, zniszczoną, ale wierną. Zakładał płaszcz. Ten sam płaszcz, który nosił od dziesięciu lat. Ciemny, ciężki, z kieszeniami głębokimi jak studnie. W jednej miał papierosy, w drugiej bilety tramwajowe. Całował żonę w policzek. Czasem głaskał dziecko po głowie. I wychodził. Drzwi zamykały się cicho, a matka stała przy oknie i patrzyła, jak idzie. Przez podwórko, między blokami. I wiedziała, że wróci. O tej samej godzinie, jak zawsze. A co się działo w jego głowie, gdy szedł do pracy? Myślał o rachunkach, o tym, co będzie na obiad, o dzieciach. A może po prostu szedł, obserwując świat. Świat, który budził się razem z nim. Bo ulice o szóstej rano w Polsce lat sześćdziesiątych to był inny świat. Cichy, ale żywy. Tramwaje zaczynały jeździć. Pierwsze sklepy otwierały swoje drzwi. Piekarze wyjmowali z pieców świeże bochny, a mleczarze rozwozili mleko w szklanych butelkach, zostawiając je pod drzwiami mieszkań. To była Polska, która jeszcze śpiła, ale która już pracowała. I w tym był paradoks, bo praca zaczynała się wcześnie, ale życie jeszcze wcześniej. A dzieci? Dzieci kończyły śniadanie, myły zęby, zakładały płaszcze, szaliki, czapki, bo polska zima nie wybaczała. I wychodziły, czasem same, czasem z rodzeństwem, czasem z sąsiadami. I szły. Ulicami, które pachniały węglem, chlebem i rannym mrozem. I to była przygoda. Droga do szkoły to nie był tylko transport. To była społeczność. Po drodze spotykało się kolegów, rozmawiało, śmiało, czasem walczyło śnieżkami, czasem uciekało przed starszymi, czasem po prostu szło, obserwując świat. A świat budził się razem z nimi. Sklepy otwierały się powoli. Tramwaje przejeżdżały, pełne ludzi w szarych płaszczach. Piekarnie już pachniały. A na rogach ulic stali sprzedawcy gazet. Gazety, które wszyscy czytali, bo telewizja była tylko wieczorem, a radio cały dzień. Zanim pójdziemy dalej, zostaw swoje wspomnienie w komentarzach. Jak wyglądała twoja droga do szkoły? Czy szedłeś sam? Z kim się spotykałeś? Co pamiętasz? Bo te drogi do szkoły to nie były tylko drogi. To były rytuały, to były spotkania, to było życie. Pamiętam historię jednego pana, który opowiadał mi, jak w latach sześćdziesiątych Chodził do szkoły z kolegą z sąsiedniego bloku. Codziennie. O tej samej godzinie. I po drodze zawsze zatrzymywali się przy tym samym sklepie. I patrzyli przez szybę. Na zabawki, których nie mogli mieć, na rowery, o których marzyli, i rozmawiali o tym, co będą robić, gdy dorosną, o tym, jak będzie wyglądać ich przyszłość. I ta przyszłość wydawała się jasna, bo system mówił im, że wszystko będzie dobrze, że będą mieli pracę, że będą szczęśliwi. I oni w to wierzyli. Czy ta wiara była naiwna? Może, ale była piękna, bo dawała im coś, czego dziś często brakuje – nadzieję. A co się działo w domach, gdy wszyscy wyszli? Matki zostawały i zaczynała się ich praca. Praca, która nie miała końca. Sprzątanie, gotowanie, pranie i kolejka, bo trzeba było coś kupić na obiad. I nie wiedziało się, co będzie w sklepie. Więc szło się i stało i czekało, ale te kolejki to nie było tylko czekanie. To było życie społeczne. Kobiety rozmawiały, wymieniały się przepisami, opowiadały o dzieciach, skarżyły się na mężów, śmiały się, tworzyły więzi i choć stały w kolejce po mięso, to wychodziły stamtąd nie tylko z mięsem. Wychodziły z poczuciem, że nie są same. I to jest coś, czego dziś często brakuje, tego poczucia wspólnoty, tego, że nawet w trudnościach nie jesteś sam. Jedna pani wspominała, jak stała w kolejce w zimie. Był mróz, był wiatr, ale stała, bo trzeba było. I obok niej stała inna kobieta, nieznajoma. I zaczęły rozmawiać. O niczym szczególnym. O pogodzie, o dzieciach, o życiu. I ta rozmowa sprawiła, że zimno było mniej dotkliwe, że czas płynął szybciej, że czekanie było łatwiejsze. To była magia tamtych czasów. Magia zwykłych rozmów, zwykłych spotkań, zwykłego życia. Zapytam teraz wprost, czy myślisz, że ludzie byli wtedy szczęśliwsi, mimo braku wolności, mimo kolejek, mimo ograniczeń? Napisz swoją odpowiedź. Chcę znać twoje zdanie. Bo to jest pytanie, które często sobie zadajemy. Czy szczęście zależy od wolności? Czy od dobrobytu? Czy od czegoś innego? Ja myślę, że szczęście zależy od więzi, od poczucia przynależności, od tego, czy czujesz się częścią czegoś większego. I w latach sześćdziesiątych ludzie to czuli. Mimo systemu, mimo trudności, mimo wszystko. Południe przychodziło szybko, fabryki huczały, biura pracowały, szkoły uczyły i wszystko toczyło się według planu. Planu, który był znany. Planu, który dawał strukturę. W fabrykach robotnicy pracowali przy maszynach. Hałas był ogłuszający, ale byli przyzwyczajeni. To był ich świat, świat produkcji, świat, w którym każdy miał swoją rolę i każdy wiedział, co ma robić.
W fabrykach były też kantyny. Miejsca, gdzie robotnicy jedli obiady. Proste obiady. Zupa. Drugie danie. Kompot i chleb. Zawsze chleb. Bo chleb był podstawą. Chleb był życiem. I w tych kantynach też rodziła się wspólnota. Ludzie siadali razem, jedli razem, rozmawiali razem. O pracy, o życiu, o rodzinie. I tworzyli więzi. Więzi, które wykraczały poza pracę, które stawały się przyjaźniami. Jeden pan opowiadał mi, jak w fabryce poznał swojego najlepszego przyjaciela. Siedzieli obok siebie w kantynie. Zaczęli rozmawiać. I okazało się, że mają wiele wspólnego. Obaj mieli dzieci w tym samym wieku. Obaj mieszkali na tym samym osiedlu. Obaj marzyli o tym samym. I ta rozmowa w kantynie stała się początkiem przyjaźni, która trwała przez całe życie. To była magia tamtych czasów, że ludzie tworzyli więzi, że nie byli sami, że mieli siebie nawzajem. W szkołach dzieci siedziały w ławkach, uczyły się matematyki, polskiego, historii. I choć edukacja była kontrolowana przez system, była też solidna. Dzieci uczyły się czytać, pisać, myśleć. I to było ważne. Nauczyciele byli ważni, mieli autorytet. Słowo nauczyciela znaczyło. I dzieci to szanowały, bo wiedzieli, że nauczyciel to nie tylko osoba, która uczy. To ktoś, kto dba, kto pomaga, kto prowadzi. I w szkołach też była wspólnota. Klasa to nie był tylko zbiór uczniów. To była grupa. Grupa, która razem się uczyła, razem się bawiła, razem dorastała. I te wspomnienia ze szkoły to wspomnienia przyjaźni, wspomnienia wspólnych przeżyć, wspomnienia, które zostają na zawsze. A w biurach? W biurach ludzie pisali na maszynach, wypełniali formularze, załatwiali sprawy. I choć wszystko było spowolnione przez biurokrację, życie toczyło się dalej. Powoli, ale dalej. I był w tym spokój. Spokój wynikający z przewidywalności, z tego, że jutro będzie podobne do dziś. I to nie było złe. To było uspokajające. A potem tu powrót. Ojciec wracał, zmęczony, ale spokojny, bo praca była ciężka, ale była. Matka miała gotowy obiad, rosół. Zawsze rosół w niedzielę, a w inne dni ziemniaki, kapusta, kotlet. Proste jedzenie, ale zawsze ciepłe, zawsze przygotowane z troską i wszyscy siadali razem, przy jednym stole, bez telewizora, bez telefonów, bez rozpraszaczy. Po prostu razem. I rozmawiali o dniu, o szkole, o pracy, o sąsiadach, o życiu. To były te momenty, które dziś wydają się niemożliwe. Bo kiedy ostatnio jadłeś obiad z całą rodziną bez żadnych ekranów? Napisz w komentarzach, czy twoja rodzina jadała wspólne obiady?
Jak to wyglądało? Jakie były twoje ulubione potrawy? Co pamiętasz z tych chwil? Bo te chwile były najważniejsze. To były chwile, które budowały rodzinę, które tworzyły wspomnienia, które kształtowały nas jako ludzi. Jedna kobieta opowiadała mi, jak jej matka zawsze gotowała pierogi w soboty. I cała rodzina pomagała. Ojciec robił ciasto, matka przygotowywała farsz, dzieci lepiły pierogi. I było w tym coś pięknego, bo nie chodziło tylko o jedzenie. Chodziło o bycie razem, o wspólną pracę, o tworzenie czegoś wspólnie. I kiedy pierogi były gotowe, siadali razem i jedli. I te pierogi smakowały lepiej niż jakiekolwiek inne, bo były zrobione razem, z miłością, ze wspólnym wysiłkiem. To była magia tamtych czasów, że wszystko było robione razem, że nic nie było kupowane gotowe, że życie było twórcze, wieczory były spokojne. Dzieci odrabiały lekcje przy kuchennym stole. Ojciec czytał gazetę w fotelu. Matka szyła albo cerował skarpety, albo po prostu siedziała. I było cicho, cicho, ale nie samotnie, bo wszyscy byli razem, w jednym pokoju, w jednym świecie. A potem radio. Radio było zawsze. Grało wieczorem. Wiadomości o dziewiętnastej. Potem muzyka, słuchowiska. Cała Polska słuchała tego samego. I to łączyło. To tworzyło wspólną pamięć, wspólną kulturę. Pamiętasz te słuchowiska? Te głosy, które wychodziły z radia? Te historie, które słuchało się w ciemności, w ciepłym pokoju otulonym kocem? Jedno z najpopularniejszych słuchowisk tamtych czasów opowiadało o rodzinie z małego miasteczka, o ich codziennych problemach, o ich radościach, o ich życiu. I miliony Polaków słuchały tej historii i rozpoznawały w niej siebie, bo to była ich historia. Historia zwykłych ludzi, żyjących zwykłym życiem. I była w tym prawda. Prawda, która łączyła, która pokazywała, że nie jesteśmy sami, że wszyscy mamy podobne problemy, podobne radości, podobne życie. I wreszcie czas na sen. Dzieci kładły się wcześnie, rodzice później, ale wszyscy spali spokojnie, bo jutro będzie podobny dzień, podobny, ale swój. I to jest właśnie ta magia lat sześćdziesiątych. Nie to, że było idealnie, ale to, że było proste, przewidywalne, wspólne. Ale było też coś więcej. Było poczucie, że budujemy coś razem, że odbudowujemy kraj, że tworzymy przyszłość. I choć ta przyszłość była kontrolowana przez system, była też nasza, bo my ją żyliśmy. Pamiętasz budowę nowych osiedli, te wielkie płyty, które wyrastały z ziemi, te nowe bloki, które dawały ludziom mieszkania? To była nadzieja. Nadzieja na lepsze życie, na własny kąt, na przyszłość. I ludzie się cieszyli.
Bo dostawali mieszkanie. Z łazienką, z kuchnią, z centralnym ogrzewaniem. To był luksus. Luksus, o którym marzyli przez lata. I przeprowadzka do nowego mieszkania była wydarzeniem. Cała rodzina pomagała, sąsiedzi pomagali, nosili meble po schodach, ustawiali je w pokojach. I kiedy wszystko było gotowe, siadali razem. Pili herbatę, jedli ciastka i rozmawiali. O przyszłości, o nadziejach, o życiu. To była wspólnota. Wspólnota, która pomagała sobie nawzajem, która nie pytała o nic w zamian, która po prostu była. Dziś, gdy żyjemy w świecie nieskończonych możliwości, czasem tęsknimy za tym, co było ograniczone. Bo w tych ograniczeniach była prostota. A w prostocie spokój. Jeśli dotarłeś do tego momentu nagrania, dziękuję ci. Dziękuję, że byłeś ze mną, że pamiętasz, że czujesz. Ale zanim skończę, chcę ci jeszcze coś powiedzieć, coś ważnego. Te wspomnienia, które dzielimy, nie są tylko nostalgią. To jest coś więcej. To jest lekcja. Lekcja o tym, co naprawdę ważne. O tym, co daje życiu sens. O tym, co sprawia, że warto żyć. W latach sześćdziesiątych ludzie nie mieli wiele, ale mieli siebie nawzajem. I to wystarczało. Dziś mamy wszystko. Ale czy mamy siebie nawzajem? To jest pytanie, na które każdy musi odpowiedzieć sam. Ale zanim to zrobisz, zostaw komentarz. Napisz, co cię poruszyło, czego tęsknisz, co pamiętasz. I udostępnij to nagranie komuś, kto też pamięta, bo wspomnienia są najcenniejsze, gdy są dzielone. I powiedz mi, o czym chcesz, żebym opowiedział następnym razem? O czym z tamtych czasów chcesz usłyszeć? O niedzielnych obiadach? O letnich wakacjach? O zimowych wieczorach? Napisz, bo to nagranie jest dla ciebie. Do zobaczenia w następnym wspomnieniu. Trzymaj się ciepło i pamiętaj, przeszłość nie wraca, ale możemy ją zachować w słowach, w obrazach, w sercach. Ciepło socjalistycznych podwórek wciąż żyje. Wystarczy zamknąć oczy i poczuć.